Kryptowalutom mimo swojej popularności jeszcze daleko do wejścia w codzienność, m.in. z braku wielu przepisów, jakimi można by je regulować. Przepisy te stworzyć jest ciężko, bo i sama idea kryptowalut jest taka, aby nie podlegały regulacjom i o ile są w tym plusy, dziś przedstawię wam ich ciemniejszą stronę i nie, to nie będzie kolejny film o płaceniu w darknecie. Pokażę wam, jak przed naszymi oczami przepływają dziesiątki miliardów dolarów w postaci niezliczonych oszustw finansowych. Zamieszani są w nie najwięksi biznesmeni, celebryci, a nawet być może prezydent USA.
I launched it. I heard it was very successful. I haven't checked it. Where is it today?
Witam was w świecie memecoinów.
Abracadabra, my bitch way better. My wrist out the motherfucker better. Fish parquet, I smoke on the face, green diamonds, I fucked up my bladder. Motherfucker trends, I been with my kids in the spot, cause family matter.
Solana, nowoczesna platforma blockchain zaprojektowana z myślą o szybkich i tanich transakcjach. Dzięki swojej strukturze umożliwia tworzenie różnorodnych tokenów, w tym tzw. Meme coinów. Deweloperzy mogą określić nazwę, symbol oraz całkowitą liczbę tokenów, a następnie wprowadzić je na rynek na zdecentralizowanych giełdach. Istnieją narzędzia, które sprawiają, że ten proces to zaledwie kilka kliknięć myszki. Koncepcja tworzenia własnych kryptowalut z taką łatwością bardzo spodobała się społeczności, która już nie po raz pierwszy zaskakuje nas swoją kreatywnością, bo nadali wartość internetowym memom. I jest to wręcz niezrozumiałe, bo absolutnie nic za tymi memecoinami nie idzie, wszystko jest wyłącznie żartem i dla jaj, ale coś jednak w tym musi być, skoro token o nazwie Fartcoin osiągnął łączną wartość 300 milionów dolarów. No ale zacznijmy od początku. Pierwszym takim tokenem był Dogecoin, który pojawił się już w 2013 roku, długo przed powstaniem Solany i m.in. za sprawą Elona Muska, który w swoich postach na Twitterze często o tym coinie wspominał. I mimo że to były żarty, cena Dogecoina wzrastała w mgnieniu oka nawet kilkukrotnie od razu po jego tweetach. Na przestrzeni lat projektów podobnych do Dogecoina było kilka, ale prawdziwą rewolucję wśród memecoinów przeprowadził Pump.fun. Pump.fun to platforma, na której możecie kupować i sprzedawać, ale także tworzyć swoje własne tokeny. Ma ona ogromne community, więc nowe krypto powstają w każdej minucie. Mała oprowadzka. Strona ma strukturę forum, tylko zamiast postów mamy kryptowaluty. Natomiast pod każdym tokenem jest czat, więc możemy na żywo rozmawiać z innymi inwestorami. Jak widzicie, strona naszpikowana jest błyskami, ruszającymi się elementami, a jak jeszcze zrozumiemy, że w to wszystko wchodzą miliony dolarów przelatujące tuż przed naszymi oczami, level dopaminy wzrasta momentalnie. Ale wzrasta też chciwość. Może i ja mogę stworzyć swój token, zrobić jakieś show, namówić ludzi, aby go kupili i będę milionerem. Cóż, no ludzie tak właśnie myśleli i między innymi dlatego na Pump.fun nie ma już możliwości prowadzenia transmisji na żywo, a za opowiadanie o tym, co się na nich działo, mogę dostać demonetyzację, także oszczędzę wam tych opisów. Ale oczywiście, jeśli ktoś jest ciekawy, to dzieli was tylko jedno zapytanie do Google'a. Nowy rynek to nie tylko nowe możliwości dla inwestorów, ale także przestępców, a przekręty na memecoinach mierzone są w setkach milionów dolarów. I wiecie, że nie ma żartów, gdy w te oszustwa wmieszane są takie osoby jak Javier Milei Czy Donald Trump. Schemat jest banalnie prosty. Tworzymy token o chwytliwej nazwie i dopisujemy mu historię. Może to być cokolwiek. Jak ci bardziej ambitni, możemy obiecać duże profity dla gospodarki naszego kraju, albo zwyczajnie napisać w treści jakiegoś mema. No, co kto woli. Następnie musicie przekonać dużą liczbę ludzi, aby wam zaufali i wasz token kupili. Im więcej, tym lepiej, bo wartość poszybuje drastycznie w górę. Jak będziecie zadowoleni z rezultatu, sprzedajecie wszystkie tokeny, jakie macie, a jego wartość spada. W rezultacie zostawiacie wszystkich inwestorów na lodzie, ale za to wychodzicie z grubym profitem. No, spodobało się to wielu. Jedynym problemem takiego skamera jest nagłośnienie kryptowaluty. Jak zrobić tak, aby o moim coinie usłyszały miliony ludzi i dodatkowo zaufali i wsadzili w to swoje pieniądze? Tutaj z pomocą przychodzą celebryci. Jeśli śledzicie newsy, to w ostatnim czasie na pewno słyszeliście o coinach różnych artystów. Czy to Caitlyn Jenner, czy Jason Derulo, co chwila na Twitterze pojawiały się kolejne posty i wydawało się, że zaraz każdy będzie miał swoją kryptowalutę. Oczywiście ani Caitlyn Jenner, ani Derulo nie mają pojęcia o tym, jak stworzyć coś takiego, więc oczywiście ktoś zaproponował im współpracę. Tym kimś był Sahil Arora, inwestor z Dubaju, który zamieszany jest w wiele skamów związanych z właśnie influencerami. Na swoim Instagramie, gdzie zgromadził dużą publikę, chwali się swoim luksusowym życiem. Mówi się, że korzystając z tego schematu pump and dump zarobił ponad 30 milionów dolarów, ale jemu podobni nie ograniczają się tylko do celebrytów. 14 lutego 2025 roku Javier Milei, obecny prezydent Argentyny, napisał tweeta, w którym pozytywnie wypowiedział się o projekcie Libra, kryptowalucie, która ma fundować lokalne argentyńskie biznesy. Naturalnie chwilę później cena Libry wystrzeliła w górę, osiągając market cap rzędu miliardów dolarów. I nie dziwne, pomysł był w sumie dobry, w krypto są ogromne pieniądze, więc czemu nie wykorzystać ich do poprawy sytuacji gospodarczej w kraju? Ten jakże genialny pomysł potrwał kilka godzin. Chwilę po starcie portfele trzymające gigantyczne ilości tokenu pozyskane przed tweetem prezydenta Milei sprzedały wszystko, co miały, a cena poszła gwałtownie w dół, przynosząc inwestorom kolosalne straty i przynosząc, jakby nie patrzeć złodziejom, ponad 100 milionów dolarów.
Falę sprzedaży zapoczątkował sam prezydent kolejnym tweetem, w którym tym razem pisze, że nie ma żadnych powiązań z projektem. Poprzedniego tweeta usunął.
W swoim dochodzeniu youtuber Coffeezilla dotarł do jednej z osób, która stała za startem tego tokena. Hayden Mark Davis to właściciel firmy Kelsier Venture, która działa w świecie krypto od 2021 roku, a niedawno zainteresowała się meme coinami i wprowadza je na rynek. Prowadzi tak zwane launche. Hayden oraz kilka innych osób tworzyli zespół, który po dogadaniu się z prezydentem Argentyny miał nie tylko wprowadzić na rynek Libre, ale także zaopiekować się dystrybucją środków do argentyńskich biznesów, co właśnie było głównym atutem tokenu. Sam Hayden w wywiadzie dla wyżej wspomnianego youtubera przyznał, że jego zespół sprzedał swoje zasoby Libry I powiedział, że jest w posiadaniu między 120 a 140 milionów dolarów. Twierdzi jednak, że to nie miało być tak, jak wyszło, i to ludzie Milei źle poprowadzili swoją część launchu, zmuszając zespół Haydena do takiej reakcji. A jaka była odpowiedź Haydena na pytanie, co teraz stanie się z pieniędzmi?
But I think addressing the elephant in the room, which is in the next 24, 48 hours, and unless somebody has a better idea, any funds that I've been able to get back in my possession from all the parties involved, I intend to put right back into the chart and either burn or lock on the liquidity side.
Czyli w skrócie, sorry, że wykiwaliśmy was wszystkich, ale no nie mieliśmy wyboru. Zwrócimy wam oczywiście kasę, chociaż w sumie, wiecie co, mam lepszy pomysł. Co wy na to, że wpompujemy te pieniądze z powrotem w Librę? Nie zwróci wam to absolutnie żadnych środków, a jedynymi beneficjentami tego ruchu będą znów insiderzy oraz ludzie, którzy wciąż trzymają tony Libry, ale no, kto by się tam przejmował. Hayden nie omieszkał też poinformować, że to nie on osobiście dokonał przysłowiowego pociągnięcia dywanu, a ktoś inny. Jest to wprost śmieszne tłumaczenie i jeszcze śmieszniejsza próba odbudowy wizerunku, zwłaszcza że jeżeli przyjrzymy się głębiej historii pana Davisa, odkryjemy, że to nie pierwszy raz, kiedy naciągał inwestorów i zbijał na nich majątek. Kojarzycie token Trump? Meme coin powiązany z aktualnym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Był niewątpliwie rewolucją, jedna z najważniejszych osób na świecie wchodzi w świat krypto. W szczytowym momencie Trump Coin skupiał w sobie ponad 14 miliardów dolarów, natomiast tydzień po launchu cena spadła z 70 do 30 za sztukę i kontynuuje spadać już w wolniejszym tempie, ale jednak. Tutaj nie ma wystarczających dowodów, aby określić jednoznacznie, czy Trump Coin był kompletnym scamem, natomiast dzień po jego starcie, 19 stycznia 2025 roku, launch miał Melania Coin, powiązany naturalnie z Melanią Trump. I tutaj dzieją się bardzo dziwne rzeczy. Minęła ledwie doba, a wypompowana w górę cena Melanii spadła na łeb na szyję z 14 do 4 dolarów. Kilku insiderów niewątpliwie zarobiło fortunę na szybkiej sprzedaży, ale mimo podjętych przez nich działań udało się ich zidentyfikować. Firma Bubble Maps przeprowadziła śledztwo, z którego wynika, że jeden z adresów, który zarobił na Melanii 2,4 miliona dolarów, przesłał profity bezpośrednio do adresu, nazwijmy go w skrócie 0x, powiązanego z twórcami tokenu i nie był to pojedynczy przypadek. Według Bubble Maps to właśnie sami twórcy tokena mieli go wypompować, a następnie doprowadzić do jego upadku. Kilka tygodni po tym wydarzeniu zauważono, że adres 0x funduje inny adres DE powiązany z twórcą Libry. A żeby było jeszcze śmieszniej, adres 0x również ustrzelił zyski, wchodząc w Librę bardzo, bardzo wcześnie i sprzedając w odpowiednim momencie.
Were you part of the Melania launch, and was that sniped as well?
It's just, I mean, I'll answer, but it's factually going to put me into a lot of danger, which is fine. I'll answer.
I was part of it. I think the team did want to snipe it because of how big the snipe was on Trump's.
Ale to i tak nie wszystko. Okazuje się, że ten adres jest powiązany z kilkoma innymi rug pullami na bardzo dużą skalę, przynosząc właścicielom dziesiątki albo i setki milionów dolarów. I to wszystko fundowane z pieniędzy niczego nie spodziewających się małych inwestorów. Większość z Was powie pewnie, że to byli idioci. Kto kupuje wirtualne memy? To ma tyle czerwonych flag, że trzeba już specjalnie ich nie widzieć, żeby to kupić. I może macie rację, ale pamiętajcie, że to wszystko to gra na emocjach, a ludzie głównie nimi się kierują. Codziennie można przeczytać dziesiątki postów na Xie, w których ktoś chwali się, że zarobił roczną pensję w dzień i ty też możesz. Wystarczy, że dołączysz na jego grupę na Telegramie, a on tam będzie informował o następnych okazjach. I ludzie w to wchodzą. Możliwość zarobienia wielkiej fortuny jest zbyt kusząca. Nie wiedzą, że są dokładnie tym, co umożliwia złodziejom zarobek. W końcu komuś trzeba te wszystkie krypto sprzedać, prawda?
It is an insider's game. This is an unregulated casino. Like, if you're a retail trader thinking you're going to go make millions off of meme coins, you better study your off.
Dzięki za oglądanie do końca. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i udostępnijcie znajomym, bo algorytm YouTube'a bardzo lubi takie interakcje. Do zobaczenia w następnych materiałach.